Tum, tum, sahur, siemano, si, siemano, moje sygiemki.
Ciszej bądź, tu nie krzyczymy.
Siema, sygiemki. Dzisiaj proszę zostać tu nie skakać, nagrywam odcinek. Ciatnap, co ty tu robisz, Ciatnap? Ciatnap T V? He? Siema, Ciatnap. Siema, Ciatnapowy T V man. Siema. Gdzie Ciatnap? Nie, mój bekon. Mój obiad uciekł. Mój bekon. No i tu będą jakieś tam kipki. Bo chcesz się przywitać z widzami. A, dobra, pięćdziesiąt sekund już minęło. Bo wiem, sahur.
Zostaw to.
No i potem siema, siemano, sygiemki moje.
I cicho, nie krzyczymy.
Chyba sygiemki moje to będzie nowe przywitanie.
Nie, przestań. Bo to nie jest fajne, gościu.
Co?
To nie fajne.
Ale czego?
Tak brzydko.
A. Miałem dwa, teraz mam trzy. Citana mnie zasubskrybował chyba.
Dobra, muszę usunąć subika.
Co powiedziałeś? Spróbuj mi usunąć suba, to cię zbanuję z kanału i z mojego prywatnego serwa. Nie? No i cię usunę z Robloxa, nie? Kto napisze Paweł Nubek, doda, dostanie dodany do znajomych. No i dam mu poradę do dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie. Jak najlepiej obronić swoją bazę. O, od razu na drzewie. Dobra, biegnę tam, jak będzie smoca cynia, żegnamy się. Bo na tym polega aj, ten odcinek. Se, se szukamy smocej cyni. O, przynajmniej lepszy człowiek. O kurde, ogień mały poziom. Co jest? O,
Ej, Pikuś, ej, Pikuś, ile masz subików?
dalej trzy.
A teraz?
Czekajcie.